Właśnie ty kurwa. Dawaj.
To, słucham?
Co ty chciałeś?
To. No chciałem całusa.
Ale od kogo?
Od ciebie. Widzę, że nagrywasz mnie. Ach, fajnie.
A co ty pedał jesteś?
No.
Dupy i mówi, że dupy daje.
E, nie, to ty mi dajesz dupę, a ja, ja, ja biorę.
Spierdalaj pedale.
No, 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 no nie? <laughs> Nie chcesz?
Kurwa, ja mam inną na oku.
Kogo?
Chuj cię obchodzi, kurwa, co ty?
No chuj mnie obchodzi, no właśnie. No, no ten twój chuj mnie obchodzi.
Kurwa, ty pedał jesteś?
No wiem, no i co?
I weź ty, kurwa, człowieku, nie wiem.
No to o pan, no, no, no nagry, nagrałeś mnie, no puścisz kolegom.
Ta, puszczę kolegom, będę szpanował, że pedała mam, kurwa. Na serwerze.
<laughs> Masz pedała? No, mogę być twoim pedałem.
Na serwerze.
A, no dobra. No ma, mogę być normalnie twoim pedałem, jak chcesz.
Spierdalaj, ty kurwa. Co ty ciepły jesteś, kurwa? Ciepolo?
No cię polo. Jestem. <laughs> I co?
Kurwa. Ty dawno chyba parówy w papie nie miałeś, co?
No, no właśnie nie miałem. Mam taki problem.
E, mogę cię...
Czekaj, <laughs> dobra, dobra. Ty, bo kolega tutaj sprawę ma do ciebie.
Ty, mam sprawę.
No, słucham.
Mogę cię smyrnąć kutasem po czole?
Tak.
Kiedy?
Eee, eee, czekaj, czekaj, jutro niedziela, w dni nieparzyste.
Co?
Ale z bez niedzieli, bo niedziela odpada, nie? <laughs>
Dobra, weź ty kurwa.
Ale przecież niedziela dzień cwela, no.
No ale ja nie jestem w więzieniu.
Co to?
Ja.
No to niedziela dzień geja.
Dla mnie każdy dzień to dzień geja, nie?
A, no ta.
Nie.
Kurwa, ciepolo.
A co u ciebie kolega robi o tej porze?
Plujesz jak stare gacie, ty.
Siedzi.
Co robi? Co ga gacie robi?
Jarami. Tak.
O, konia walę.
A, gacie u ciebie robi. No nie wiem, co kolega robi u ciebie o tej porze, nie?
Weź. Weź spierdalaj ty kurwa pedale jebany się moim kolegom nie interesuj, chyba że ty pedał jesteś.
<laughs> No, da, pa, człowieku, no patrz, jak server groups masz, nie?
No.
I, i patrz, patrz na moją rangę, ty sam ją nadałeś. Nie wiem dlaczego. Jeszcze przed całym tym tematem.
Jesteś pedał.
No ale to jeszcze przed tym, jak powiedziałem, że jestem.
Mówiłeś, że jesteś pedałem.
Ale to później było.
Czyli od tamtej chwili jesteś pedałem.
Od tamtej, kiedy powiedziałem, że jestem, tak?
Kurwa, ciepolo jebany jesteś.
A co to znaczy cię polo?
Może pedał, że ty kurwa ciepły, że ty kurwa chłopaków lubisz, kurwa.
A co w tym złego?
Kurwa, ja pierdolę. Dobra, weź ty ch- nie wiem.
No, ale podaj powód. <laughs>
Pierdalaj.
No to, no, o Jezu, no to kiknij mnie, no błagam, no co za problem.
Kurwa.
Ej.